Cześć, witajcie, witajcie. Dzisiaj ciąg dalszy ustawiania świateł w samochodzie. Jak to niektórzy mówią, na czuja i farta. Nie, nie ustawiamy świateł na czuja i farta. Bardzo się cieszę, że oglądacie moje filmy i dajecie komentarze. Mogą być negatywne i pozytywne. Każdy ma swoją rację, jeżeli chodzi o ustawianie świateł. Muszę Wam powiedzieć, że kiedyś jak kupowało się taki polski motocykl WSK, WFMK czy SHLK, albo nawet Junak, to w instrukcji obsługi samochodu było dokładnie opisane, w jaki sposób ustawić, wyregulować światła w samochodzie. Mi chodzi o światła mijania, tak? O światła mijania. Chodzi o to, żeby tymi światłami mijania nie razić nikogo z przeciwka. Ostatnio tym Citroenem C5 byłem na przeglądzie i bardzo się zdziwiłem, bo wymieniałem żarówkę i okazało się, że na ścianie, a tak naprawdę na przyrządzie był rozmyty obraz światła. W Citroenie C5 jest H1 żarówka w reflektorze, zarówno do, tak jak widzicie, H1 jest tutaj, zaraz może pokażę tą żarówkę, jak ona wygląda. O proszę. Tu mamy taką żarówkę, proszę bardzo. Ona tutaj jest oznaczona. O. Wiadomo, że nie dotyka się bańki szklanej. 12 V, 55 W. I tu mamy, przepraszam, nie H1, H7. H7, żarówka H7, prawda? H7, natomiast H1 jest do świateł długich w tym samochodzie. O, to jest taka żarówka. O, proszę bardzo. I to jest żarówka do świateł długich. Natomiast ta H7 jest do świateł mijania. Jest jeszcze H4. H4 jest z funkcją do świateł długich i do świateł krótkich, czyli do świateł mijania. I jeden z widzów moich filmów napisał komentarz, że no, takie ustawianie światła na ścianę jest bez sensu, a może niewłaściwe, Nie będę się nad tym skupiał. Chodzi tutaj o taką sytuację, że pojechaliście gdzieś, spaliła się żarówka, trzeba ją wymienić i trzeba bezpiecznie wrócić do domu. Czyli takie awaryjne ustawienie światła. Kiedy samochodem będziecie jechali w bardzo dużą, mglistą pogodę, będzie mgła przed wami, to wówczas światła, te snopy świateł pokażą tak naprawdę, czy macie właściwie ustawione światła, bo wiadomo, że na światłach długich to się wam droga rozmyje w mgle i praktycznie można jeździć na przeciwmgielnych, ale można też pojechać na światłach krótkich, dlatego że światła krótkie patrzą w dół, świecą przed samochodem, no i jeżeli to ustawienie świateł będzie niewłaściwe, będzie podniesione do góry lub będzie świeciło na bok, bo tak też może się zdarzyć, no to wówczas będziecie po pierwsze oślepiali kierowców jadących z przeciwka, a po drugie nie będziecie widzieli tak naprawdę drogi przed sobą, tylko tą ścianę mgły. W tym samochodzie, jak sobie popatrzymy na reflektor, to dlaczego ten diagnosta nie mógł mi ustawić żarówki? Ponieważ wkładając żarówkę, widzicie, tu jest taki specyficzny cokół i mamy taki pierścień na żarówce. Ten pierścień, żarówka musi być centralnie w tym pierścieniu i musi być dopchnięta do cokołu. Po latach eksploatacji samochodów czasami takie gniazdo lubi się wyrobić i wtedy nie będziecie mieli takiego świecenia z odcięciem, bo wiadomo, że światło będzie padało na ścianę i będzie oświetlało pobocze. Taki będzie odcięty element po prawej stronie oświetlający pobocze i tutaj będzie światło się układało nisko. Ta instrukcja, o której wspomniałem, mówiła o tym, że światła się sprawdza dojeżdżając do ściany, odmierzając 10 metrów, zaznacza się środkowy punkt snopu reflektora, po czym po wycofaniu się jeszcze 10 metrów światło musi się obniżyć 10 cm. Bo to chodzi o to, żeby na 40 metrach światło położyło się nisko, jak najniżej, tak, żeby nam świeciło, żeby zasięg światła był ograniczony. Nie może być też zasięg światła podniesiony za bardzo, ani obniżony zbyt nisko, bo wtedy nie będziemy właściwie oświetlali drogi. Teraz zrobimy sobie w tym Citroenie próbę, bo tutaj było światło źle ustawione, ja je ustawiłem sam. Ustawienie tej żarówki, czyli światła krótkiego akurat tutaj, czyli światła mijania, odbywa się w ten sposób, że tutaj mamy takie miejsce na wsadzenie klucza Imbusowego 6 mm akurat to jest klucz. Proszę bardzo. O, pasuje, tak? Pasuje. Ten klucz pasuje mi tu, proszę. Proszę. I teraz uruchomimy światła i mniej więcej pokażemy, o co chodzi. Oczywiście samochód im będzie dalej oddalony od ściany, tym chodzi o to, żeby na ścianie tą dobrze ustawioną żarówkę zgrać z żarówką, która jest do ustawienia. Ona może świecić niżej, może świecić wyżej, pod warunkiem oczywiście, najważniejsza sprawa, żeby była właściwie włożona do swojego gniazda. Proszę, zapalimy teraz światło w samochodzie i zobaczymy, jak układa się światło na ścianie. Proszę bardzo. Tak się układa światło. Jak widzimy, mamy tutaj tą linię odcięcia, prawda? Ta linia odcięcia jest tutaj i w momencie, kiedy będziemy regulowali, to znaczy tak, jak przysłonimy to światło, to będziemy widzieli, co się dzieje po prawej stronie i widzimy to odcięcie. Natomiast jak przejdziemy na drugą stronę, to z kolei będziemy widzieli to, jak układa się światło po lewej stronie. I teraz nasze zadanie to jest regulacja światła po lewej stronie. Widzicie, jak przesuwa się. Do tej linii dojechaliśmy. O, tutaj mamy tą linię odcięcia i w ten sposób możemy wyregulować światło, co nie znaczy, że potem nie możemy podjechać do diagnosty, na stację diagnostyczną i wtedy on nam światło ustawi. Chodzi tu o taką przysłowiową regulację światła, żeby nie oślepiać nikogo jadącego i żeby to światło, proszę bardzo, po lewej stronie mamy, to się układa tutaj, na tej ścianie. Natomiast to było ustawione prawidłowo. Tu jest regulacja tego światła. W tym położeniu mamy kluczyk i regulujemy. Proszę bardzo. O, widzicie, jak chodzi światło na ścianie? Proszę bardzo. Jak się przesuwa? Tak było ustawione. Czyli jeżeli w tej chwili światło lewe mamy ustawione na tej wysokości, to tamto światło też na takiej samej, to droga przed nami będzie oświetlona równomiernie.
Pokażę przy okazji, jak ustawić światło, gdybyśmy mieli na przykład wymienione dwie żarówki naraz i musielibyśmy ustawić taką metodą chałupniczą, ja to nazwę, ale to nie dzisiaj. Także proszę o wyrozumiałość i chciałem tylko jeszcze raz przypomnieć, że pokazuję Wam, jak ustawić światła w sposób awaryjny, żeby nikogo nie oślepiać i nie spowodować nieszczęścia. Cześć, na razie, cześć. Trzymajcie się. Jeszcze jedna ważna rzecz. W Citroenie C5 nie mamy korektora wysokości świateł. Nie będziemy mogli ustawiać wysokości świateł, bo po prostu takiej funkcji ten samochód nie ma. Dlatego, że ten samochód ma zawieszenie hydropneumatyczne i on się sam poziomuje. Bez względu na obciążenie on się zawsze wypoziomuje, czyli w inny sposób tych świateł nie ustawimy w środku w kabinie. Natomiast jeżeli dysponujecie samochodem, który jest na tradycyjnym zawieszeniu, to musicie pamiętać, że zawsze korektor musi być przy ustawieniu świateł na zero. I to wszystko. Cześć, pozdrawiam i dziękuję, że oglądacie moje filmy.